Bzikiem nie wzięliście.
Ale serii popatrzyłem.
Palicie z tymi łukami, są jakieś krzywe i oszukujecie za pieniądze.
Nie tak szybko. Muszę otworzyć okno. Bo mi kurwa, to jesteś r***any. Dzisiaj zrobimy, przyjedzie Tuszol, pojedziemy na IRL-a. Musimy odebrać auto. Musimy w ogóle dowiedzieć się, gdzie się kupuje żywe choinki. Mycha! Jaka to musi być choinka? Jodła kaukaska 2,20 m. To nie ma czegoś jak choinka, po prostu. Dzień dobry, poproszę jodłę kaukaską. To kurwa brzmi, jakby adoptował kurwa szczeniaka jakiegoś. Ja usłyszałem, ile ta choinka kosztuje. To się lekko kurwa zdziwiłem. Wiecie, ile kosztuje jodła kaukaska? Żywa, z której lecą igły. 15 stycznia ją wyjebie 1000 zł. Także będziemy wyruszamy dzisiaj w poszukiwania jodły kaukaskiej. Zacznijmy od tego, że jest kurwa jeden ważny cel dzisiaj. Kołczan. Kołczana trzeba zjeść. Byliśmy wczoraj w Czechach i były średnie. Trzeba znaleźć kołczana. Kołaczan. Kołacz. Musimy zjeść kołacz. Jeszcze mamy zrobić pierniki z tuszolem. Ja nawet nie wiem, z czego się kurwa robi pierniki. Piernik to nic innego jak ciasto wypiekane z mąki pszennej i żytniej, do której dodaje się rozpuszczony gorący miód, masło i mleko. Nie, no może się uda, tak? Nie skreślam tego. Chłopie, ja mam całą listę. Co mamy dzisiaj do jedzenia? Wjeżdżamy tak, oscypek z boczkiem, po małym, pomalutko. Potem są corn dogi, to corn dogi, posypki boczkowe, serowe, kaszanka, kiełbasa, kto chce? Kiełbasa, pajda na grubo. Zostaw tego brokuła, kurwa, to się nie zmarnuje się. Choinki nie ma dzisiaj już chyba. Jedziemy na jarmark, chłopie. Ej, tu prawo.
No co kurwa, mam nawigację, na chuj pierdolisz. Ja cię zajebę, kurwa.
No tu mogę się stanąć.
Jedziemy sobie na podziemny.
Prawo.
Pierdolisz, kurwa. Nie mów mi, jak mam jechać, czy kurwa.
Powiedz to?
Mam...
Ale powiedziałem to?
Tak, powiedziałeś w prawo.
Nie, ja spojrzałem na siebie i nie myślałem, myślałem o Lipskim i <laughs> po prostu nie wiem, czy jak się skręcić myślami. Co było pierwsze w naszej karcie?
Abym najpierw pajdę spróbował. Co?
Pajda mówili, że na koniec.
Co? Co tam, bo tu jest po lewej ten corn dog.
Dobra, zaczynamy zabawę. Oscypki zara. Oscypek to wchodzi na raz, dwa.
Nie jadłem nigdy oscypka.
Nigdy nie jadłeś oscypka? To skąd wiesz, że jest niedobry?
Nigdy oscypka nie jadłem. No tak samo jak z nie? <laughs>
Są różne legendy. Gdzie są oscypki? Później musimy iść na oscypka. Czy idziemy najpierw na oscypka?
To dawaj oscypka.
Pa, gdzie jest oscypek? Ej, dobra, jak ja zaraz się nie wysmarkam. Przepraszam najmocniej. Czego chusteczkę mu mówi pan?
Proszę bardzo.
Przepraszam bardzo, czy mogę serwetkę poprosić od pana? To? A, dobra. Kurwa. Myślę, że to jest tak zwinięte. Aha, no dobra. Tu jest piwo grzane.
O, jedno chyba mogę...
Prowadzisz samochód.
No ale za 4 godziny dopiero.
Nie, masz walkę.
No ja pierdolę takie streamy.
<laughs> Fajnie się na trzeźwo idzie, nie? A ja też jestem trzeźwy, że nic nie...
Już w ogóle mi się nie podoba ten jarmark. O!
O! Pajda, pajda! Ostypę! Czy pajda na start? K***a, dobra, tam będziemy się trzymać reguł. Ale jak nas zapcha? Kogo? Mnie? Nie ma.
Ja nie zapchnę na pewno. To od razu kiełba jest.
Dobra, start.
Bigos.
Walka, o Jezu.
Wszystkiego po trochu, co? I próbujemy.
Ta. Poprosimy dwie takie pajdy z kiełbasą i ogórkiem.
Ogórasem.
Siemanko, z tej strony Książulo, jesteśmy dzisiaj z Tuszolem i dziś będziemy testowali jarmarki świąteczne. Czy jest drogo? Nie wiem. Nie obchodzi nas to.
Bigosiku sobie weźmiemy, co? Na próbę.
Dobra.
I kiełbę.
A kiełbę, no.
Tak.
Kiełbę na pół.
No.
I bigos.
Bigos też na pół zjemy. Ja będę nosił plecak, jakby będziesz główną gwiazdą.
Zrobione jedzonko?
Czekamy, czekamy.
No, ale to od razu może jeszcze bigosik poprosimy.
To jest jedna?
To jest jedna pajda?
O kurwa, a możemy pół, może na pół to weźmiemy?
Może no, na pół.
Nie, no gdzie?
Nie, to niech pani na pół to przetnie, jakbyśmy mogli.
Do tego bigos i kiełbasę jeszcze.
Kurwa, tyle czasu czekałem, aż was tu zobaczę, nie?
Chyba nie po drodze było, wiesz, bo miałem walkę.
Gratulacje w ogóle.
Dziękuję bardzo. Ale dzisiaj se damy. Ja wejdę po grzanie od razu. Półka.
Proszę bardzo.
Dobra. To mamy.
Kiełbę.
Kiełbasę, ale taką ładną.
I też na pół.
I też na pół.
O.
No ta może być, nie? Ile za to wszystko?
Keczaka też trochę.
Kogo?
Keczaka trochę.
Kepuczu.
Kepucz.
Kepucz musztardę jeszcze. Tak.
I ten.
Co?
Jeszcze jeden widelec do bigosa.
Dobra. Widelec kosztuje 20 zł.
Jo.
Dobra, widzowie, ile zapłacimy, jak sądzicie?
Nie wiem.
Ole kurwa. Nie, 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 bo tu mamy chleb. Gotówką, ile? Tu nie ma tragedii, jaka jest zniżka? Człowieku, to jest życie.
Ja się ja nie mogę zmieścić.
No.
Grzanie jest za tobą. Wiesz. O, to się zawiało mi. No. Ale to dobry bigosik.
Dobra.
Który?
40 zł jest za kaucji, za to jest twój. 40 zł jest kaucji, człowieku.
No bo kradną kubki, no to wiesz.
No, kradną.
Jest alkoholowy?
Sprawdzamy kiełbę. Tak, no.
A pachnie alkoholem.
Nie, nie, bez.
O k***a, będę miał p***, czuję to.
Nie.
<laughs>
O, kurwa. Ej.
O luba.
Dobra, no.
Nie?
Dobra.
Książulo pół godziny nagrywa taki odcinek, my wiedliśmy wszystko w 10 minut.
No, i recenzja bardzo dobre. No kurwa, upierdoliłeś całą kiełbasę musztardą, ja nie lubię musztardy.
A ty nie lubisz musztardy? No to mów.
Uwielbiam was, mordeczki,
No teraz nie będzie, bo jest upierdolona cała w musztardzie.
No nie będzie, że wytrzemy to. Kurwa, tego hapsa. Grzaniec. Nigdy nie piłem grzańca. To jest piwo?
O, to jest wino. To jest grzane wino.
Suszone winogrona. Nie piwo?
Nie, no masz albo grzane piwo, albo grzane, to grzane ze wina. To jest ten grzaniec galicyjski bodajże.
5 złotych.
No weź więcej tych serwetek.
Ale mi smaka narobiliście.
No to kurwa, no co?
No jedną serwetkę wziąć pomiędzy sobą, a ja?
No czy to dla ciebie leżały?
Gdzie?
No tu.
No nie ma, że... No gdzie jest serwetka?
Czekaj.
Mówię, weź więcej. Lipski fej.
Bandura? Bandura?
Nie, to nie on.
To on. Oglądam jego.
No nie.
Ja oglądam jego.
To nie on.
To jest on.
No co ty, gościu?
No on. Bandura.
To nie jest on, mówię ci.
Można może fotę?
Można, no.
Dobra.
Cześć.
Witamy się.
No hej. Co jest?
Streama mamy.
Może zdjęcie?
Ziomek.
Ojeju, jakie słodkie.
No kurwa, tak ktoś pije i ma z tego radość?
Smacznego.
Co, nie smakuje ci?
Kurwa, tak wina średnio lubię ogólnie.
Nie, to jest grzan, to jak stara baba to pije zazwyczaj, no.
No dalej.
No to dalej, no.
Jak? To ty zrobisz fotę? Najwyżej?
Przecież ja tam też idę, no gdzie,
Czy jak?
Ja zrobię selfie, dajcie
no kurwa, Kinga, proszę.
Daj, ja zrobię, no.
telefon.
Dobra.
Chodź, ja ci zrobię teraz. Dzięki.
Chyba dzięki chuj.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Zdjęcie?
Dwie dychy.
Nie, ale tak serio?
Serio. Przejęliśmy wszystko w kasynie.
Stacja.
Poleciliśmy po walce grubo. Domy, wszystko i skończyliśmy tu. Został tylko plecak, ostatni powerbank i zbieramy na corn dogi, nie? Nie no, daj się zrobię dalej selfie, bo to ludzie zaraz nas zlecą się. Chodź dalej, stań.
Ja.
No dalej, kurwa, chodź, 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 chodź. Dzięki.
Dziękujemy wam bardzo.
Ale jajca.
Przepraszam.
Tak, słucham?
Można zdjęcie?
Można.
A można selfie?
Można. To dalej. Dzięki.
Tak, no. Już wie dlaczego zawsze. Już wiecie dlaczego odmawiam zawsze. No ale chodź. Ej, ja powiem tak, książulo, jaka kurwa pajda na start, nie masz miejsca. O, e, o, e, tego lepiej nie zjeść. Jakiego ja nawet tego kurwa nie poczułem.
Idziemy dalej, kurwa, lecimy.
Idziemy teraz na corn doga. Kołaczany.
Karaczany.
Mama, mama, mogę kołaczana? Mama, mogę kołaczana?
A to też słodkie, to na później.
Co?
To na później też.
Deser później. No i mamy to.
Oscypek.
Kurwa, oscypek. Jadłeś jakiś oscypek?
Nie.
To jeden normalny będzie, proszę pana.
Ale z tą żurawiną bym chciał.
Z żurawiną i jeden z boczkiem. Za dwa?
Ale tanio.
Narzekają na tych jarmarkach, na tych chuj? Spadło. Panie, na te ceny, a to tak niedrogo w sumie, tu jest.
Padło tu.
Nie?
Ten zwykły żurawią? A boczek?
I jeden i drugi.
Z żurawiną, no.
O. Klasa, klasa.
Mogę cyknąć z wami fotę?
Dawaj no.
No.
Dobra, i ty nie jadłeś nigdy oscypka?
Nie.
A lubisz ser?
Nie. Znaczy, no lubię, ale taki na pizzy i tam na zapiekance.
No to to jest taki sam.
To nie jest taki sam.
Ej, uważaj, bo są w środku te. Pa, bierzesz se?
I co? I co? To nie jest żurawina, kurwa. Tak żurawina wygląda?
Kurwa.
Ta żurawina to powinna się nakładać normalnie jak to taki... A, chuj z tym.
No. No teraz.
Ale no.
Nie. Dobre.
Że, jeszcze.
Dobre.
No. Nie mój smak w ogóle.
Czemu nie smakuje ci?
Nie.
Czemu?
<clears throat> No.
Co?
Kurwa, żujesz i żujesz.
Co pan?
No nie smakuje mi już.
Ale jest dobre.
A
Idziemy na corn doga, ho.
ja to jeszcze żuję, nie mogę tego dożuć. To guma, kurwa.
No jak kurwa, to ty... Czeku, moja babka, jak nie miała zębów, to nie mogła przeżyć.
Pyra z dzikiem, pa.
Kurwa, co? Pierogi?
A są z kapustą i grzybami?
No a ja. Żurek jeszcze jest.
No jak?
<laughs> Dobry. Tu pani co?
Ej, możemy sobie z wami zrobić zdjęcie?
Poprosimy tak.
Jesteśmy z Młodzieżowej Rady Miasta Poznania.
Tak?
Tak, no!
I to przez...
Tutaj reprezentacja.
I co załatwiliście dla Poznania?
Czego nie załatwiliśmy?
Korki są tylko i wszystko rozkopane.
No prawda, niestety, prawda.
No.
Takim jesteście.
To nie robimy zdjęcia.
Co?
Nie robimy zdjęcie.
Przez nich są korki w Poznaniu i wszystko jest rozkopane.
Nieprawda. Nie, to jest przeinaczone.
Nie.
Jesteśmy z Młodzieżowej Rady Miasta Poznania.
Ty kurwa wymyśliłeś te drogi rowerowe. Tak.
Jesteś dumny z tego, że jest tyle dróg rowerowych w Poznaniu? No to nie robimy zdjęć.
Możemy zrobić, nie będziemy tacy.
Dobra.
Serio to wy wymyślacie te drogi rowerowe?
Asia, dawaj robimy Nie. Zdjęcie.
Całe szczęście kurwa.
Tak, zrób zdjęcie, zrobimy sobie zdjęcie.
Kiedy koniec, ważne pytanie, kiedy koniec remontu na Starym Rynku?
Oby jak najszybciej, do końca roku.
Oby jak najszybciej, my nie to nie decyduję. Nigdy.
Ile tam pani kochana za to jest?
4 dychy no.
Kurwa, jak za darmo!
Ino, 4 dychy? To mało.
4 dychy?
Żeby pan źle nie mówił tam na necie, nie?
Pani kochana, my to tylko o Straży Miejskiej Policji źle mówimy.
Nie, gdzie?
Ma pani dyszki na co?
Dziękuję.
Na grzanie.
Książula dobrze o mnie powiedział.
No to teraz zobacz, to pani pokażemy.
No to... Tylko nasze zdanie się liczy, a nie jego.
W tym mieście. Książula to ty zostaw. Nie, żartujemy.
O, jest okej.
Dobra, pani kochana, my tu przyszliśmy, bo książula oglądaliśmy.
Tak?
Tak.
Ale pyry z grzikiem nie wzięliście.
Ale serii popatrzyłem.
No naplułeś z powrotem tym do żurka.
Nic się stało. Nie naplułem, nie zapomnij.
Nie, ja tego nie chcę już.
To jeszcze jeden.
Jeszcze jeden niech mi pani da żurek.
Ale study mordy.
Wszystko ci z powrotem wpadło do środka.
Mój ruch. Już powiedzieć takie gorące.
No a jaka ma być zupa zimna? No pani tylko gorącą daje, no.
Pani mnie zauroczyła i po prostu zagadała i się zamyśliłem. Ile za ten żurek?
2 dychy.
Pani. Kładę tu pani. Tak naprawdę był tak dobry, że sam go chciałem zeżreć. Specjalnie mu na tamten.
Dobra.
Jaki gorący.
Gorący. Wrzątek.
Oj, zesrałem się znowu.
Wziąłem na smażone.
Mogą być. A mi widelca już nie wziąłeś, nie? A ja na przykład łyżkę tobie wziąłem. Widzisz, jaki to jest jedynak?
Nie, bo ja wziąłem na jedną wziąłem.
No. I tylko k***a o sobie, żeby myśleć.
Gorące.
No. Pysiotka.
No. <laughs> Jak bezdomni by się dorwali przy tym.
O, jak <laughs> Jak takie świnie, kurde.
Jeszcze powiedzmy, przy człowieku siedzieli przy ognisku nad świetlikiem. Ta. Ich pierwszy raz żarli od 3 miesięcy, kurwa. Pyszne. Naprawdę.
O!
5 złotych.
Dawaj z łuku.
Dzień dobry.
Jest tu jakiś śmietnik?
My byśmy chcieli z łuku postrzelać.
Czyli dwie, czyli 60 zł.
Smacznego, a nie, zjadłem.
Już zjadłem, ale dziękuję. Ty na WK strzelałeś, pamiętasz, nie?
I muszę w balon trafić?
Tak. 4 baloniki i masz prajsa, nie?
Jak 4 strzeli, a szczoły ile ma?
6.
No to... Na luzie.
Ja ci powiem, że próbuję i próbuję i...
Ja ci powiem tak. Odwracam się i w ludzi. Nie ma chuja. Cofam.
Jak bokiem pójdziesz, to czyli wiesz, większa siła. No mówię, większa siła, stary.
Więc te siła.
Co ty zrobiłeś?
No poczekaj, no nie wiedziałem, muszę wyczuć maszynę.
Pa!
Poczekaj, to się nie liczy.
To tylko ci pokażę, jak się trzeba.
No bo mi oko wybijesz, kurwa.
Czekaj.
Tak robisz.
Z całej siły.
Uważaj, co robisz.
No może nie bez przesady, nie? Bo teraz wywali tutaj.
Dobra, dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj. Napnij się bardziej, stary. Do lewej.
Co do lewej?
Patrz, tak.
No napki to mo...
Kurwa, ale to ja łapy mam tu od żarcia od kiełbasy.
To nie trzeba było wpierdalać, ciągnij tą cięciwę i nie pierdol.
Czekaj. Uważaj, bo kurwa, żeby mnie nie skończył się.
No mocniej! I gdzie ten łokieć tu pod brobem ma? Pamiętasz, co ci mówili na tym?
Nie no, co to jest?
Słuchaj. Poczekaj, no.
Dobra, rób jak chcesz, eku.
Ech, to jest ciężkie, człowieku. To jest trudniejsze niż pokonanie Piotra Szeligi, kurwa.
Ale Piotrka to ty zostaw.
Nie trzeba mocniej. Prawie.
Bandura ściągnij koszulkę, jak strzelasz z łuku.
Pa, tu pani napierdalaj, zobacz.
Bach!
A, jest!
Siadło! Gdzieś?
Tak. No jeszcze masz szansę, nie?
Co jest do wygrania?
Wąż.
Wąż?
Wszystko jest tutaj do wygrania, ale wąż to ja bym sobie go wziął, nie?
Ale kurwa luj.
Węża to ja bym
Tej, ale trafiam w tarczę, nie?
Brawo! Tylko ta tarcza jest wielkości opony od kurwa stara.
Nie trafisz ani razu w balon.
Ta?
Nie.
Zakład? O stówę, że chociaż raz trafię w balon.
O stówę? No to dalej.
Dobra.
Rywala. No ale
Nieźle. Ani razu nie trafisz.
Bo to jest krzywy łuk jest, bany jest.
Dalej.
Znosi, znosi sukę. Ale lepiej strzelam od ciebie.
Jakie lepiej, jak jeszcze nie trafiłeś?
No ale zobacz na jakiej petardzie to się wbija te strzały.
No.
Znosi do tej lewej strony.
Luzaka to stówę, nie?
Co?
Luzaka to stówę?
Ta, stówkę, no.
No ja tam słyszałem coś, nie?
Może pan bliżej oka, żeby nacelować, nie? To było na trochę bliżej.
<laughs>
Nie na pan.
Dziadek.
Znosi. Mam nacelowane idealnie na ten.
Ale chłopie, ale to nie jest karabin, kurwa.
Bawicie z tymi łukami, są jakieś krzywe i ludzi oszukujecie na pieniądze.
Słuchaj, tak ręcznym łukiem, nie?
Oszukujecie ludzi na pieniądze.
<laughs> Nie gadaj tak, debilu. No nie, to dziadek jest, chłop, zawsze ma jakieś wytłumaczenia. No, Robin Hood.
Ale zobacz, jakie skupienie.
Jakby tam ryby były.
No, to by chuj było tak samo.
Auto było.
Słyszycie to?
<laughs> I obracasz się z łuku w klatę.
Chodzę do boku i teraz trafię, patrz.
Dobra, wiecie co, wygraliście.
Nie!
Jebany stówę jebnął.
Ja podpuszczałem cię cały czas, dawaj stówę.
Jak podpuszczałeś?
Wygraliście, dzieci polo tutaj.
O!
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
Idziemy na corn doga. Dobra.
O, wziąłeś i się kolejka skończyła i o to chodziło.
No i to chodzi. Dzień dobry.
No siemano.
Cześć.
Co dla was?
4 corn dogi.
Dwa paruwodogi, mordo.
4.
Cztery?
O 2.
Ja nie, jednego.
4.
4.
K.
3 dychy. Kartą gotówką?
Gotówką.
Widzowie, ostatnie danie wytrawne. I lecimy sobie kurwa teraz na słodycze tak zwane słowo kości.
Patryk.
Co? Kochasz mnie?
Kocham cię.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
Kurwa, świecił, nie wkładaj palcem.
Nie wiem czemu, ale kocham twój pępek, chyba. Pamiętam, odkąd pierwszy raz go polizałem, to się zakochałem w nim.
Ciekawe ile wydaliśmy. Z 300.
Nie, chyba nie.
Nie, nie? Pierdolą, że drogo.
Tu stuwa, tam 5 dych, tu 2 dychy, 4, 6, nie no, z 300. Nie, no, ale to jest...
Ale ile my zżarliśmy, no kto normalny je pierogi, żurek, kiełbasę, to i to.
I to jest na dwóch, nie?
Przychodzi se i se jesz kiełbaskę i chuj, idziesz do domu, nie?
Wiesz, to nikt tu nie każe ci codziennie przyłazić, kurwa, nie?
I jednego bananka, nie? Kołaczany będą. Choinka nie zając, nie ucieknie.
Jutro sobie ogarniesz choinkę.
Ja... Oh, das corner is corner is great, bro. This corner is great.
Wiesz, że to jest niemiłe, tak przedrzeźniać kogoś?
Ale ja przedrzeźniam nikogo. Nie chcę być, kurwa, żeby mieć ten sam akcent, ale ja nie umiem innego amerykańskiego.
Ty nie umiesz żadnego. <laughs>
Ja tylko umiem ten, bo Morf tak gada do mnie. To jest jarmark.
Ej, ho, gruby!
O? To nie gruby, to
<laughs>
No.
Jakie sosy będą?
Jaki sos, wariacie?
Ja chcę do jednego amerykański, a drugi niech będzie remolada.
Trzeci se weź, bo ja tylko jednego biorę.
Mrozek.
Ketchup!
Weź dwa razy ketchup.
5 złotych.
Dwa razy ketchup.
W sumie to bad.
Jeszcze raz.
Bandura się zawstydził, bo obok są ludzie.
Prażona cebula. A druga papryczka jalapeno.
Dobra, losowo czy na który?
Obojętnie. Dzięki.
Dziękuję ślicznie.
Powiem tak, frajer w Żabce 5 zł. To kosztowało 7,5.
Za jednego.
Za jednego. No co? Idziemy do stolika, co?
O?
Trochę mdłe. Jak ma być szczery. To mdłe.
<laughs>
Fuj, najlepszy, normalny jaki.
Lepszy, zwykły.
No.
No ty przekabaciłeś se.
Top, kurwa, tego jarmarku, kiełbasa.
Kiełbasa była show, no.
Najlepsza, kurwa, nie? Wie pani co, ja poproszę tak, trzy banany w mlecznej, dwa razy kiwi, też mlecznej, banana w cini mini
Ale dojane.
i kiwi w mlecznej. Wsio. Mogę sobie coś gratis wybrać? To wie pani co? A co tam mamy jeszcze? Nie, to może niech będzie winogrono w mlecznej. Widzowie, tu chyba padł rekord dzisiaj. Jak już dają, jak jest gratis. Ile tam jest za to?
Ale dojebany taki owocek w czekoladzie.
No.
Real. Tak wygląda baleron.
Tak wygląda baleron. <laughs>
Tucznik.
Mega.
Na żywo mamy.
Na żywo mamy. Nie rób śmieciu. O nie rób.
<laughs>
Kurwa.
To dziewczynom miałeś zostawić.
No to są trzy banany. Kiwi. Ole kiwi jest gruby.
Kiwi jest zajebiste, no.
No.
<laughs>
Wie pani co, czy możemy nowe chleby tam jeszcze zobaczyły? Szafeczkę,
A ma pani foliówkę?
Ma pani foliówkę? Wie pani co? Jak tak już tu stoję, to kiwi w białej czekoladce jeszcze poprosimy.
Dwa razy.
Nie, nie, nie!
Nie do łapy, bo to szybko znika.
Jeszcze koła, czy kończymy?
Kołacza jeszcze będziesz palał?
Muszę to zrobić. Mam wszystko zahaczone.
O kur...
Kołacza kokosowego
Kokosowego bierze.
i z... chyba z kajmakiem.
Z masą kajmakową?
Co?
O, to ci ryj zaklei.
Źle zrobiliśmy, nie? Bo trzeba było zjeść... Dobra, widzowie, ja miałem zjeść jednego corn doga. Zjadłem k***a trzy. Miałem zjeść jeden owoc, zjadłem banana i dwa kiwi.
Ty nie umiesz myśleć. Dala wszystko jak leci i potem stękosz. Za każdym razem tak jest.
No ale zostały te dwie rzeczy tylko. Do odhaczenia. Żurek, pierogi jeszcze były.
No, ale dobre były.
A pierogów i żurku nie było na liście.
Z jakąś duperą gdzieś wyjść, kurwa. Dzięki.
Idziemy. Spróbuj.
Co? Nie, nie będę. Idziemy do auta. Takie są średnie te churrosy.
A
Co?
radzę widzowie, były z lodami bitą śmietaną.
No, dojebane były.
To.
Delikatny, taki fajny ten.
Panie, polecę pan słodkie, bo kupiliśmy na tym.
Dobra.
Panie, albo kołczana, serio, bo co się zmarnuje. Ma pan tu, co jest z nutelką i tu kołczan z kajmaczkiem. Wszystkiego dobrego. Widzowie,
Zmęczeni żarciem, kurwa.
Jakie zmęczeni, człowieku, jak ja mam wrażenie, że mi zaraz wyjebie, kurwa, bęben. Widzowie, udało się. Jesteśmy legendą, ZJEDLIŚMY WSZYSTKO, co było możliwe. Ale po chuj trzy corn dogi, przecież to trzeba być...
Nie, ja ci mówiłem, że ja chcę jednego. Cztery! Cztery!
A to wiesz, jak to jest, nie? Ja byłem kurwa...
Nie wiem, jak to jest, bo ja umiem sobie odmówić.
Ja byłem w amoku.
A moku. A co ty kurwa na polowaniu gdzieś byłeś, czy co?
Nie tak szybko. Muszę otworzyć okno. Bo mi kurwa normalnie... No, to jesteś rozjebany. Ożygam ci kurwa całe auto, przysięgam ci. I nie będę miał... No i teraz się nie powstrzymam i walę kurwa bełta na kamerkę. Ale byłby shot. Ja pierdolę. Kurwa, taki corn dog myślę miał z 5 stówek 6 lekko. Bo tam było to na cieście, na grubym oleju. Kiełbasa, sosy. Z 600 miał jak chuj, no zjadłem 3. To 200.
Jak kurwa 600 razy 3 jest 200?
1800.
Kurwa. Matematyk kartel, kurwa. 600 miał jak nic, zjadłem 3. 200.
Ja pierdolę.